Mamo.
Chwileczkę, Basiu, tak mi się chce pić. Biegam z miejsca na miejsce, a w dodatku nie byłam dzisiaj na treningu do rajdu. A wiecie, jakie to jest dla mnie ważne.
No ale chyba nie ważniejsze od tego, co się tutaj dzieje. Tata z nami nie rozmawia. Dlaczego?
Bo tak ustaliliśmy. Zawsze wszystko chcecie wiedzieć. Jak byliście młodzi, też mieliście przed nami swoje tajemnice. No i nie mam pretensji. Taki jest świat. Najpierw pół życia człowiek męczy się z rodzicami, a potem z dziećmi.
No dziękuję.
Dowiecie się tego, co potrzeba, kiedy przyjdzie na to czas.
Dziadek wyszedł.
Tak wiem, minęliśmy się.
No to dlaczego nie mówisz?
Właśnie powiedziałam.
Martwię się o niego.
Niepotrzebnie.
Wygląda na zmęczonego.
Trudno się dziwić, nie wiem czy ja bym dał radę.
I słusznie mówisz, Michałku, dlatego trzeba korzystać z życia, póki się jeszcze ma siłę. Nie, kochanie, nie mogę. Muszę poprawić kondycję oraz wygląd przed rajdem. Dlatego, wracając do sprawy, czyli narzeczonego Klaudii.
Nie, jak narzeczonego? Ona ma narzeczonego?
Mama ci nie mówiła?
Nie ma się czym chwalić za bardzo.
Nie, no to kaszana.
Ale nieładnie się tak wyrażać.
No wiem, wiem, no ale to jednak kłopot.
Dlaczego?
No jak on się dowie?
Już wie.
Jak to już wie?
Normalnie, był tutaj.
Naprawdę był tutaj? Dlaczego mnie zawsze omija najlepsze imprezy w tym domu?
Spotkania z nim nie nazwałabym imprezą. W każdym bądź razie nie rozrywkową. No nie pozwoliliśmy się spotkać z dziadkiem, bo nie wiadomo, jakby się to skończyło.
No właśnie tego, Basiu, nie rozumiem.
Czego, mamo, nie rozumiesz?
Czemu powiedzieliście, że Zygmunta nie ma?
A miałam po- po- pozwolić, żeby ten cały Konon barbarzyńca zobaczył się z tatą? Żebyś ty widziała jego mięśnie.
Widziałam. Rzeczywiście, całkiem, całkiem.
Jak to widziałaś?
No nie tak dokładnie na zdjęciu.
Na jakim zdjęciu?
Klaudia mi pokazała.
No to ty wiedziałaś, że ona ma narzeczonego?
No oczywiście to przepiękna dziewczyna. Trudno, żeby chłopcy się, chłopcy się nią nie interesowali.
To dlaczego nic nie powiedziałaś tacie?
A co to tata obchodzi?
Jak to, co to tatę obchodzi? Czy ty w ogóle wiesz, czym zajmuje się ten cały Seba?
Zgadza się, Seba. Tak, wiem.
Dowiedział się od Kitty.
Nie używaj przy mnie tego imienia. O ile to w ogóle jest imię.
A więc od Klaudii, że ona spotka się z ojcem.
No i co? Przecież on o tym wie.
Jak to on o tym wie i co, i pozwala jej na to?
No dlaczego nie?
Nie, ja się jednak starzeję.
On zajmuje się tym samym, więc ją rozumie. Po prostu ustalili, że tak będą zarabiać na życie. Co wam się w tym znowu nie podoba?
Mamo, wszystko nam się w tym nie podoba.
No to chyba nie mogę liczyć na zrozumienie, jeśli powiem, że ja postanowiłam wziąć przykład z dziadka i do mnie będzie przychodził narzeczony Klaudii, Seba.
Anka klepnij ją ze Mamo! To jest okropne! Okropne!
Okropne to jest to, że myślicie o nas jako starych, bezużytecznych sprzętach, które już nic od życia nie mogą dostać.
Basiu! Jeśli ona ma narzeczonego, to chyba to długo nie potrwa.
Tylko wystarczy pieniędzy.
To tata jej jeszcze płaci?
No dziecko, ty jak nie z tego świata! No oczywiście! Ale mniej niż innym i w związku z usługą łączoną będziemy mieć rabat.
Może tacie niedługo skończą się pieniądze?
Już ty nic nie mów.
A ty, kochanie, jesteś taka zestresowana, że moim zdaniem też powinnaś umyć się z tym sobą. No, no co, mamo? Jeśli nie masz pieniędzy, to mogę ci zafundować jedno czy dwa spotkania z dziadkiem. No i gdzie ten tata? Miał wyjść tylko na chwilę, jak zwykle go nie ma i nie ma. Będę w jego pokoju.
I co się tak na mnie patrzycie? Nie sądziłam, że kiedykolwiek spotka mnie takie upokorzenie ze strony własnych rodziców.
Trzeba przyznać, że sprawa się całkiem wyklarowała. Przynajmniej wiemy, że są nowocześni.
Oj mamo, ciesz się, że tylko my o tym wiemy. Dziadkowi przejdzie, albo tej Klaudii, albo ten cały Seba zmieni zdanie, a wtedy już w ogóle będzie po sprawie. I tak dziadek Majki wywinął lepszy numer. Zachciało mu się natury.
Co w tym złego? To bardzo zdrowe.
No ale nie takiej natury, że warzywa, czy tam szpinak. Tylko został naturystą. No i to prawdziwym. No wiecie o palasie bez...
Dosyć już. Przecież ja nie wiem, jak my teraz będziemy żyć. Przecież ja przed sąsiadami to się będę po kątach kryła. Naprawdę mam jeździć po mleko do sklepu do sąsiedniej dzielnicy. Przecież te plotkarki spokoju nam nie dadzą. Nie wiem, no nie wiem.
Dobra, cicho, bo dziadek wraca. O, jakie piękne kwiaty! A dla kogo to?
Zobaczysz. Kochani, cieszę się, że jesteście tu wszyscy razem, bo mam dla was niespodziankę.
Wiemy o wszystkim. Mama już powiedziała.
No nie no, miała na mnie poczekać. No i po niespodziance. A to co, Basiu, nie cieszysz się?
A z czego mam się cieszyć, tato? Już mi jest wszystko jedno. Zastanawiam się tylko, jak do tego doszło. Niczego nie zauważyliśmy.
Ukrywaliśmy się.
Doskonale wam to wyszło, gratulacje.
Lata praktyki. Lepiej za dużo nie mówić. E, Aniu, e, gdzie jest babcia?
Poszła odpocząć.
E, możesz ją poprosić?
Je, gotowa?
Od dawna.
Kochani, chciałbym was poinformować, że żenię się. A ten oto, te oto kwiaty, to jest bukiet na oświadczenie.
Nic z tego nie rozumiem. A Klaudia gdzie? Dlaczego jej tu nie ma?
A do czego nam Klaudia? Co Klaudia ma z tym wspólnego?
No jak to? Ten bukiet to chyba dla niej.
A dlaczego ten bukiet miałby być dla niej?
Tato, to ty się nie żenisz z Klaudią?
Skąd? Co to za pomysł?
To z kim ty się żenisz, tato?
No jak to z kim? Z mamą.
Z mamą Klaudii!
Co ty się dziecko tak uczepiłaś tej Klaudii?
To z kim? Z czyją mamą ty się żenisz, tato?
No jak to z czyją? Z twoją.
Potwierdzam, ze mną.
Ale jak to możliwe?
No, normalnie. Stwierdziliśmy, że w gruncie rzeczy to jest nam gorzej osobno niż razem. Zdecydowaliśmy, że czas na poprawkę. W końcu każdy może się pomylić.
No, to taka poprawka z małżeństwa. Niezły czas.
No ale przecież chcieliście wolności.
No ale my nie jesteśmy przyzwyczajeni do takiej wolności. Po prostu chcemy jeszcze razem zrobić to, co się da, póki można, a jeszcze trochę można.
Jak w tej bajce o słoniu w cyrku. Gdy był mały i chciał uciec, to przywiązali go do palika. A kiedy już dorósł i mógł uciec, nie zrobił tego, bo się przyzwyczaił.
Tak, tak. I my jesteśmy takimi palikami dla siebie.
Dlatego chciałbym, Adelo, abyś została moją żoną.
Z wielką radością. Wstań.
Będzie ślub?
Oczywiście, za kogo ty nas masz? Przecież nie będziemy żyć na kocią łapę.
No, no a Klaudia?
Ty masz chyba jakąś obsesję na bucik tej Klaudii.
No to skąd ona się tu wzięła?
Klaudia to masażystka! Dla niej Seba także. A wy co myśleliście?
Tak właśnie myśleliśmy. Prawda, Basiu?
Tak, to prawda. Boże, co za ulga.
Chyba nie mają o was najlepszego zdania.
Szczególnie Seba. Trochę mi głupio, że tak go potraktowaliśmy. Jakby to powiedzieć, niezbyt dobrze.
No cóż, każdy mierzy swoją miarą.
Mamo,
No już.
No, to będzie wesele.
No aż takimi tradycjonalistami to nie jesteśmy. Mamy tyle marzeń i planów do spełnienia, że każdy grosz się przyda. A wesele, sami rozumiecie, troszkę kosztuje. Ale na kawę i tort własnej roboty zawsze możecie liczyć.
Szklaneczka czegoś mocniejszego również się znajdzie.
bardzo się tak się, bardzo się cieszymy, że tak postanowiliście. Wszystkiego dobrego.
Zamieszkamy u mnie. Więcej przestrzeni, nie będę ukrywać, że swobody także.
A wam też się przyda troszkę wytchnienia.
Romantycznie.
Przede wszystkim drogo, ale tym razem nie ja płacę.
A ja idę z dziadkami.
Też wychodzę. To my lecimy do restauracji. Uczcijmy naszą decyzję.
No to po sprawie.
Po sprawie. Ale tu bałagan.
Pomogę ci posprzątać.
Daj spokój, zdążymy. Chodź usiądź tu przy mnie na kanapie. Napiłbyś się piwa? Otwórz też dla mnie.
A, ale...
Ale za czym my tak ciągle pędzimy? Tylko mieć i mieć. Po co? Żeby pochwalić się przed znajomymi?
A, ale...
Wiesz co? To niesamowite. Ale nawet teraz rodzice mogą nas czegoś nauczyć. No, nie są mądrzejsi, ale może naprawdę lepiej wiedzą, jak korzystać z życia, żeby nie, za- nie żałować na starość tych rozmów, spotkań, które los nam daje, a my odsuwamy to na potem, a to potem czasem nie przychodzi. Podziwiam ich.
Ja, ja też ich trochę podziwiam. A trochę zazdroszczę.
Ale czego zazdrościsz?
Że wiedzą lepiej od nas, jak korzystać z każdego dnia.
Nigdy nie jest za późno, jak to tato powiedział, na poprawkę.
Najwidoczniej.
No to co z tym piwem?
A, już przynoszę. A jutro?
Jutro. To ja zadzwonię do jakiegoś przystojnego masażysty. Najlepiej w typie Brada Pitta. Żartowałam z tym Bradem Pittem. Może być Dorociński.